Trzy, dwa, jeden i jedziemy.
W dzisiejszym odcinku
Skrót najważniejszych informacji tygodnia.
kajakiem przez ocean z Google Maps,
Człowiek z aparatem w głowie
serwis do wygodnego przechowywania muzyki Mougg.
oraz recenzja telefonu H T C Wildfire.
Zostańcie z nami do końca. Cześć, oglądacie czterdziesty szósty odcinek Webshake T V.
Webshake T V to cotygodniowy program o ciekawostkach ze świata internetu i nowych technologii.
Na początek posłuchajcie o szalonym artyście z aparatem w głowie oraz o innych ciekawostkach, które znaleźliśmy dla Was w tym tygodniu.
Ostatnio wpadł mi w ręce temat związany z pewnym idiotą, a właściwie profesorem New York University's Tisch School of the Arts.
Z tego co pamiętam, to tam chyba Lady Gaga studiowała, ale...
No proszę, bardzo ładnie, więc być może i były wykładowca. Potraktował sobie powiedzenie mieć oczy z tyłu głowy bardzo dosłownie, bo pan Wafa Bilal, bo tak się nazywał ów artysta, wymyślił, że wszczepi sobie w czaszkę tutaj z tyłu głowy aparat. Aparat ten ma pięć centymetrów średnicy i dwa i pół centymetra grubości. Podobno nie, nie uśpili go do, jakby do tego, <laughs> do tego manewru całego, tylko miejscowe znieczulenie. Sprawa była w czaszkę, po prostu wszczepiony został tutaj jakoś w czachę.
Ale to w czaszkę czy pod skórę jakoś? Wow.
Nie wiem, może przywiercili, może coś w tym stylu. Generalnie średnio fajna sprawa, podobno strasznie bolesne to było, mimo miejscowego znieczulenia.
I co mu to daje?
On chce jakby zamanifestować tym i zacząć dyskusję o ważnych sprawach społecznych, politycznych, technologicznych, estetycznych i artystycznych. Zapomniał dorzucić jeszcze konfliktu w Korei i głodu w Afryce. Ja myślę, że to jest rzeczywiście idealny sposób, żeby zwrócić uwagę na te rzeczy. Natomiast ten aparat fotografuje jego codzienne czynności. Zdjęcia są wyko- wykonywane co minutę, nawet wtedy, kiedy śpi.
Aha.
I one są publikowane na bieżąco w, w muzeum w Katarze, które właśnie to, ta akcja ma promować właśnie to muzeum.
Te zdjęcia podczas snu są chyba średnio ciekawe, jeśli akurat śpi na plecach.
No pewnie tak, pod, też obiecał swoim studentom właściwie, że będzie zakrywał aparat na czas trwania zajęć. Także tutaj studenci akurat nie, mu, nie muszą się martwić o naruszenie zasad ich prywatności. Natomiast czego się nie robi dla sztuki, to jest właśnie projekt zatytułowany Trzecie Ja i przygotowany na otwarcie muzeum.
Dobrze, że nie trzecie oko.
Tak, na otwarcie Muzeum Współczesnej Sztuki Arabskiej w Katarze. Otwarcie tego muzeum trzydziestego grudnia, jeżeli ktoś będzie akurat w Katarze, polecamy skoczyć, zobaczyć, co tam się będzie działo.
Jeśli nie wiecie, jak trafić do Kataru, z pewnością pomoże Wam Google Maps, no chyba że jesteście ze Stanów Zjednoczonych lub Japonii, bo mieszkańcy tych krajów mają troszeczkę przechlapane, jeśli chodzi o mapy Google'a. Google robi małe psikusy, bo wiadomo, mo- możemy za jego pomocą wyznaczać trasę z punktu A do punktu B.
Chyba nawet dosłownie przechlapane czasem.
Dokładnie. Przykładowo, kilka takich smaczków znaleźliśmy na temat tych tras. Z Japonii do Stanów Zjednoczonych na przykład Google sugeruje nam, że musimy przepłynąć Ocean Spokojny kajakiem.
I to chyba jest konkretny krok, no nie? W którym...
Tak, krok dwudziesty siódmy, pozycja dwudziesta siódma na naszej trasie to jest przepłynięcie kajakiem przez Ocean Spokojny.
A jeżeli szukamy połączenia między jakimi miastami, czy to trzeba między krajem, czy między miastami konkretnymi?
To było między krajami. Natomiast podobnie jeśli chcemy się dostać na przykład z Santa Cruz w Kalifornii na Hawaje. Też mamy mniej więcej taką samą sytuację. Z kolei obierając kierunek Japonia-Chiny, Musimy w pewnym momencie pokonać Pacyfik skuterem. Także cie-, też ciekawa sprawa. Mi najbardziej podoba się jedna rzecz, mianowicie mieszkańcy Sydney, którzy chcą się dostać z Shelburne Hotel na Sussex, na Sussex Street dwieście dwa, numer budynku dwieście dwa, do siedziby Google'a, która mieści się pod numerem dwieście jeden. Zamiast przejść trzydzieści kroków do budynku obok, Google kieruje ich na ponad dziesięciokilometrowy objazd.
Albo spacer.
Albo spacer.
Czyli generalnie można powiedzieć, że ludzie pracujący nad Google Maps mają dosyć specyficzne poczucie humoru.
Dokładnie tak. Jeszcze wracając do tego, co powiedziałem na początku, o tym, że mają dosłownie przechlapane. Dwie takie sytuacje znaleźliśmy z Nowego Jorku do Londynu. W pewnym momencie musimy przepłynąć ocean wpław, podobnie chcąc się dostać z Tajwanu do Japonii.
Powodzenia.
A teraz posłuchajcie pozostałych wiadomości z tego tygodnia.
Facebook wprowadził zmiany w wyglądzie profilu użytkowników. Dotyczą one głównie rozmieszczenia funkcji i układu informacji.
Użytkownicy YouTube'a mogą już pomijać reklamy poprzedzające film. Reklamodawca zapłaci tylko wówczas, jeśli reklama zostanie obejrzana.
Właściciel MySpace poinformował o wystawieniu portalu na sprzedaż. Szacowana wartość transakcji to około dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów.
Nieoficjalne źródła donoszą, że Google chce przejąć największy na świecie serwis zakupów grupowych Groupon za kwotę nawet dwóch i pół miliarda dolarów.
Jeżeli macie problemy z waszą muzyką oraz z tym, żeby odsłuchiwać tych samych kawałków na różnych komputerach oraz urządzeniach mobilnych, na pewno pomoże wam Mougg. Zresztą posłuchajcie sami. Mougg to platforma umożliwiająca przechowywanie wszystkich plików muzycznych w jednym miejscu i korzystanie z nich z dowolnego komputera lub innego urządzenia mobilnego bez żadnych ograniczeń. Wystarczy, że zarejestrujecie się w serwisie, a następnie prześlecie wybrane pliki muzyczne do Mougg. Dzięki temu zgromadzicie ulubione utwory w jednym miejscu, a ponowne korzystanie z nich będzie wymagało tylko dostępu do internetu. Darmowa wersja obejmuje jeden gigabajt transferu danych. Panel administracyjny serwisu został wyposażony wyłącznie w najistotniejsze funkcje, dzięki czemu korzystanie z Mougg jest bardzo wygodne. Utwory możecie układać w dowolne playlisty, a opisy plików w każdej chwili edytować. Ponadto Mougg umożliwia Wam dzielenie się muzyką poprzez konta na Facebooku czy Twitterze. Korzystanie z serwisu nie wymaga pobierania i instalowania żadnych skomplikowanych programów, eliminuje także odwieczny problem z przechowywaniem i przenoszeniem plików. Raz przesłane do Mougg będą mogły być odtwarzane z dowolnego komputera czy urządzenia mobilnego. Nawet jeśli utraciłeś dane z dysku lub zepsuł Ci się komputer, to dzięki Mougg nie utracisz swojej ulubionej muzyki i będziesz mógł powrócić do niej zawsze i wszędzie.
Muzyki z Mougg możecie słuchać także na telefonie H T C Wildfire, który w tym tygodniu recenzuje dla Was Paweł.
Witajcie, dzisiaj test H T C Wildfire. Jak zawsze na początku dwa słowa o obudowie telefonu. I tutaj Nasuwa się skojarzenie z modelem Desire, bo rzeczywiście oba telefony w sensie designu są do siebie bardzo podobne. Na dodatek wykonane z podobnych materiałów. Tutaj też dookoła ekranów jest ramka z metalu, jest szkło hartowane na wyświetlaczu, jest plastik gumowany, który się nie rysuje. Szkło odporne na zarysowania, ale telefon ma już kilka miesięcy i tutaj jest jedna głęboka rysa na wyświetlaczu, więc trzeba unikać kontaktu z kluczami. Sercem telefonu jest procesor taktowany zegarem pięćset dwadzieścia osiem megaherców i niestety tak naprawdę to jest trochę za mało, bo telefon zwalnia w wielu aplikacjach, na przykład w przeglądarce internetowej, czy nawet w aplikacji, która służy do odtwarzania muzyki. Jeżeli pogłaszam muzykę, to po prostu telefon reaguje dopiero po kilku sekundach. To się zdarza często i tutaj jednak brakuje większych mocy obliczeniowych. W telefonie jest oczywiście system operacyjny, to jest Android w wersji dwa jeden. H T C zapowiedziało aktualizację do wersji dwa dwa, natomiast ona nie jest ciągle dostępna. Jest na szczęście interfejs H T C Sense ze wszystkimi jego zaletami, bardzo wygodny, bardzo fajnie wyglądający i bardzo łatwo dający się spersonalizować ekran główny plus widgety. Natomiast ograniczeniem jest niestety rozdzielczość tego wyświetlacza, bo tutaj na wyświetlaczu mamy tylko dwieście czterdzieści na trzysta dwadzieścia pikseli i to rzeczywiście jest mało jak na dzisiejsze telefony. Widać pikselozę na kantach czcionek, na powiększonych obrazach w przeglądarce internetowej i to jest największy minus tego telefonu. Na szczęście wyświetlacz obsługuje multitouch, czyli można powiększać gestem uszczypnięcia obrazy czy strony internetowe. Natomiast, no tak jak mówiłem wcześniej, tutaj widać również w przeglądarce internetowej te zwolnienia. Podobnie w animacjach przy widgetach, kiedy sobie przesuwamy je na ekranie głównym, widać, że telefon nie zachowuje się tak szybko jak starszy brat, czyli właśnie H T C Desire, czy nawet konkurencja od Samsunga. W telefonie jest komplet funkcji komunikacyjnych, czyli G P S, Wi-Fi, Bluetooth. Natomiast Wi-Fi bez standardu N, Bluetooth w wersji ciągle dwa jeden, w związku z tym nie najnowszy jak w budżetowych telefonach Samsunga. Brakuje również obsługi D V X-u, w związku z tym tutaj filmów na ekranie tego telefonu sobie nie wyświetlimy. Zresztą przy tak małej rozdzielczości one wcale nie wyglądają dobrze. Podsumowując, H T C Wildfire to zupełnie inny telefon niż testowany niedawno Samsung Galaxy trzy, również z Androidem, dlatego że w tamtym telefonie brakowało tylko dobrej obudowy. W tym telefonie najlepszą częścią jest jego obudowa. Tutaj rzeczywiście dużo słabszy wyświetlacz i słaby procesor sprawiają, że obcowanie z telefonem nie jest specjalnie wygodne. Jeżeli nie jesteś użytkownikiem, który potrzebuje wielu funkcji, nie jesteś za bardzo wymagający, H T C Wildfire może się sprawdzić. Wszystkim innym polecam wybór czegoś innego.
W tym tygodniu to już wszystko.
Pamiętajcie, że przez cały tydzień możecie śledzić ciekawostki ze świata internetu i nowych technologii na naszym like page'u na Facebooku, facebook kropka com przez Webshake T V.
I widzimy się za tydzień. Cześć!
See you!
Na początek posłuchajcie o szalonym naukowcu z aparatem w